Siema widzowie, to ogółem to trochę spóźniony film. No, spóźniony i to nawet bardzo. Ale no, musiałem dokończyć kalendarz adwentowy. A kalendarz adwentowy, ten, cały, skończy się dopiero, bo zaczynamy go dzisiaj. Skończy się dopiero piątego stycznia. Nie dwudziestego czwartego grudnia. No ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, że tak długo. No chociaż to jest na razie i tak nieważne. Otwieramy jedynkę. Nie pytajcie, gdzie dwudziesta czwarta jest specjalna. dwudziesta czwarta, dobra, nie umiem już się wysłowić. Jest w innym pokoju. Ej, ale dobra, otwieramy jedynkę. Uwaga. Ja ogółem sam nie pamiętam, co ja tu pakowałem, więc... Znaczy pamiętam dosyć, ale no nie pamiętam, co jest w... gdzie. Ej, fajna jaka mysz. Mamy mysz. No i mi się to podoba. Jedynkę można wywalić. I dobra, to jest... Tutaj, tutaj będą wszystkie rzeczy z kalendarza. Kurczę, ja mogłem dać jednak tą jedynkę. Kurczaczki. Dobra, i to jest jedynka. Więc jutro już dwójka. No, widzimy się razem tutaj, jak będziemy otwierać. Tak, nara.